Szanowni Państwo, choroba nie pozwoliła mi cieszyć się z odebrania nagrody, która dzisiaj została mi przyznana. Osobowość roku dwa tysiące szesnasty. Pozwólcie więc, moi drodzy, że tą drogą z mojego domu zwrócę się do Was, bo pragnę Wam wszystkim za to podziękować. W pierwszej kolejności pragnę podziękować szanownym członkom kapituły nagrody, którą otrzymałem. Pragnę podziękować organizatorom i fundatorom nagrody, klubowi biegacza Atletyk ze Zręcina. Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy Zręcina, jak również całej naszej gminy Chorkówki. Jak się nie wzruszyć w takiej chwili jak ta? Jak okazać swoją radość, mając tą świadomość, że tylu wspaniałych mieszkańców Zręcina powinno przede mną odebrać tą tak prestiżową w moim mniemaniu i historyczną, bo po raz pierwszy przyznaną nagrodę Osobowość Roku dwa tysiące szesnaście miejscowości Zręcin. Chcąc patrzeć Wam wszystkim prosto w oczy, czerwienię się, powiem, ilu wspaniałych społeczników jest tu w tej naszej zręcińskiej, gminnej, parafialnej społeczności. A ja właściwie dzisiaj nie mam Wam nic do zaoferowania. Nawet wzruszenie, trochę choroba nie pozwala mi wykrztusić z siebie paru zgrabnie wypowiedzianych zdań. Chyba że dalej będę próbował burzyć te wszystkie grube mury w ciemnym tunelu naszej pamięci i opowiadał Wam, i opisywał. I jako stary malarz malował portrety słowem ludzi stąd, którzy z tej ziemi wyszli i w tej ziemi naszej, zręcińskiej, ojczyznę zobaczyli. Że będę starał się pielęgnować to ich wiano, które wszyscy od nich otrzymaliśmy. Próbując, jak to zawsze powtarzam, próbując dmuchać ten zwinięty żagiel słowa, by z kilku sylab dęby słów wyrosły, których nie zniszczy zaciśnięta ręka, ani czas nie obali zielonego liścia. Tak się składa, moi drodzy, że to właśnie mija dziesięć lat równo, jak założyłem stronę Zręcina społeczną. Podkreślam to, bo ona nie zarabia ani grosza, gdzie może każdy publikować, kto tylko chce, również i ja. Ale tam, ale również i wszędzie tam, gdzie mam okazję, staram się zawsze opowiadać i opisywać o ludziach, którzy z tej naszej miejscowości wyszli, którzy swoją pracą, swoimi czynami, swoją śmiercią, swoim życiem reprezentowali godnie naszą miejscowość, jaką jest Zręcin. Ale moi drodzy, staram się również mówić tak po ludzku o tych zwykłych ludziach, którzy przywiązaniem do ziemi, tej ziemi, przez już prawie osiem wieków, nieraz mozole czoła, nieraz ostatkiem sił, budowali cegła po cegle ten nasz wspaniały, ten zacny, ten drogi, ten kochany dom, który my dzisiaj nazywamy Zręcinem. Budowali jego historię, tradycje, zwyczaje, obyczaje. Obok powstawały może nawet wspanialsze domy w Świerzowej, Machnówce, Bubce, Żeglcach, Szczepańcowej i wszystkich miejscowościach naszej zacnej gminy Chorkówki. I w tym miejscu chcę zwrócić się do dzieci i młodzieży drogiej. Posłuchajcie starego artysty malarza. Proszę was, nigdy, ale to nigdy nie wstydźcie się tych swoich małych miejscowości. Błagam was, nie wstydźcie się tych swoich małych ojczyzn, z których wasze rody czerpią korzenie.
Zawsze z podniesioną głową i dumnie o nich światu opowiadajcie. Moi drodzy, gdy się otrzymuje takie duże wyróżnienie, taką nagrodę, osobowość roku, trzeba też, myślę, podziękować tym, którym zawdzięczamy tą osobowość. Wierzę bowiem, że takimi jesteśmy, jakich mamy czy mieliśmy nauczycieli. W tym miejscu chcę pokłonić się i z wielkim szacunkiem ucałować spracowane dłonie moich rodziców. Taty już nie ma między nami. Za to ich dobro. Ale dzisiaj chcę ucałować te ich dłonie za to, że pokazali mi swoim życiem i przykładem. Nauczyli mnie, jak mam szanować was wszystkich i każdego z osobna. Że pokazali mi, jak pielęgnować rodzinę, jak ją kochać, jak dbać o ojczyznę i Boga stawiać na pierwszym miejscu. Pozwólcie, moi drodzy, że ucałuję również dłonie mojej żony, moich dzieci. Za to ciepło rodzinnego domu, w którym człowiek czuje się taki bezpieczny, w którym tworzy się mikroklimat, gdzie miłość ciągle może rozkwitać. Ale moi drodzy, pozwólcie również, że choć symbolicznie, ale ucałuję, bo chcę ucałować dłonie wszystkich mieszkańców Zręcina i okolicznych miejscowości naszej gminy. Tak, moi drodzy, bo to wśród was, dobrych ludzi, przyszło mi stawiać pierwsze kroki, uczyć się i w końcu tu żyć. To od was uczyłem się, jak żyć w społeczeństwie. To wy pokazywaliście mi w pierwszej kolejności, jak budować tę wspólnotę zręcińską, parafialną, gminną.
To w końcu wy przyjęliście mnie jako członka tej naszej wspólnej zręcińskiej rodziny. Ale moi drodzy, to również od was ja otrzymałem wiele dobra i pomocy. Bo dobrych ludzi poznaje się po tym, gdy człowiek znajduje się czasem w takim miejscu, gdzie, gdzie nie ma sił, a najczęściej śmiałości prosić o pomoc i wtedy nie zostaje sam. Bo wy wtedy znajdujecie się w odpowiednim czasie i w odpowiednim miejscu i pomagacie. I to nic, drodzy Państwo, że czasem jakieś emocje budzą w nas może złość, sprzeczki, kłótnie, czasem nawet nienawiść. To nic, moi drodzy, bo według mnie dobrzy ludzie różnią się od tych innych tym, że gdy zajdzie słońce i opadną te emocje, wraz z tym zachodzącym słońcem odejdą te złe przemyślenia. Wtedy dobrzy ludzie znają dwa słowa i umieją je powiedzieć. Te słowa brzmią: przepraszam, wybaczam. Kończąc już, może powiem tak. Każdy z nas zapewne ma takie swoje marzenie, które wyjawia tylko swemu Bogu. Mam i ja takie ciche marzenie. W związku, że chwila dla mnie jest, ze względu na przyznaną mi nagrodę, bardzo wzniosła, więc postanowiłem, że zdradzę wam dzisiaj to swoje marzenie, choć wiem, że może u niektórych narażę się na krytykę. Kiedy dane mi już będzie przemierzyć wszystkie zręcińskie ścieżki, kiedy nie będzie mi dane już obcować tu na ziemi razem z wami, kiedy po prostu odejdę, to marzyłbym, by moje dzieci, wnuki, moja rodzina usłyszała o mnie takie słowa, jak ja usłyszałem o moim tacie zaraz po jego śmierci.
A słowa te brzmiały: to był dobry człowiek. Wiem, niełatwo będzie spełnić takie marzenie, bo świat dzisiejszy nam w tym nie pomaga. Ale i tak, uparcie. Będę mówił wam, drodzy Państwo, że świeci słońce, że człowiek szczęśliwie wiedzie swe życie, że nie ma Judasza już pośród dwunastu, że wyginęli zdrajcy narodu. Chciałbym pokazać wam, jak słowo nienawiść zawisło na starej karcie. Chciałbym opisać, jak ostatnie kłamstwo odeszło drogą, którą już dzisiaj las porasta. Że drzewo rośnie, owoc piękny daje, że nikt go ścinać nie pragnie. Chciałbym pokazać wam twarze ludzi uśmiechnięte i ręce w geście pokoju rozwarte. Chciałbym powiedzieć, że nikt się już nie obawia, że coś wybuchnie, że się coś stanie, że inaczej trzeba. To wszystko na tacy chciałbym wam podać jako dokument czasu, w którym żyję. Lecz mogę tylko pustą kartkę oddać. Może ktoś kiedyś ją tak zapełni. Wszystkim serdecznie dziękuję. Jeszcze raz dziękując Klubowi Biegacza Atletic ze Zręcina, dziękując wszystkim Państwa, od których otrzymałem miłe gratulacje. Również i ja pragnę złożyć gratulacje osobom, które razem ze mną jak gdyby tą nagrodę otrzymały, bo otrzymały wyróżnienia. Gratuluję serdecznie Jankowi Rodzince oraz Wojtkowi Żurkiewiczowi. Dziękuję Państwu.